Cześć, witajcie na moim kanale. E, Dzisiaj taki dosyć krótki filmik, dlatego że nakarmię tylko aksolotle, sprzątnę tutaj nabrudzone, dlatego że trochę się tego nazbierało. Tam nie widać chyba za lilią. A i z drugiej strony, właśnie tam z tyłu, jest nabrudzone. A dlatego ja tylko to sprzątnę i zaraz e, zobaczycie część skarmienia. Na tyle jednak myślę, że ciekawie będzie to, że mam dosyć bardzo duże robaki i trzeba będzie je pokroić na mniejsze części. I myślę, że sobie poradzą, przynajmniej mam taką nadzieję. Tutaj już wcześniej wpuściłem gupiki, były trzy, a teraz już zostały tylko dwie za sprawą tego oto użytkownika akwarium. Jak na razie wszystko bardzo ładnie sobie rośnie, anubiasy dużo liści powypuszczały, a śluzowiec już praktycznie zniknął, wszystko już rusza, także sprzątam. E, dobra, słuchajcie, ogólnie wyszła dosyć niefajna sprawa, e, dlatego że robaki, które dzisiaj kupiłem e, i które w sklepie okazały się być żywe i się ruszały, e, teraz już niestety takie żywe nie są i no dzisiaj aksolotle będą jadły chrupki, dlatego że takich im nie mogę dać. No niestety jest to tak, wydaje mi się, że pierwszy raz, kiedy z takimi nieświeżymi robakami się spotkałem. I dobrze jest, żeby one takich nie jadły, bo to jest też niekorzystne dla ich zdrowia. A, no i co? Trzeba będzie po prostu załatwić inne robaki, a w tym czasie będą jadły albo mrożoną ostynkę, albo właśnie chrupki. E, słuchajcie, miała być niespodzianka, e, ale te, te robaki tak mnie zdenerwowały, e, że coś wam pokażę, ale najpierw się zastanawiacie, czemu jest tutaj szklanka i czemu w środku są chrupki. E, I to dlatego, że mam tutaj właśnie tą niespodziankę, której ogonek już widzicie. Jest to mały aksolotl. Dołączył do mnie kilka dni temu i do tej pory bezproblemowo dostawał robaczki, ale jak widzicie, robaczków nie ma.
Więc Ozzy, łaciaty aksolotl, musi zjeść dzisiaj chrupki. A, i mam nadzieję, że ta krewetka, która tam sobie weszła do środka, e, nie zostanie jego obiadem dzisiejszym. E, szkoda by było, żeby była zjedzona. I myślę, że zobaczycie sobie, jak Ozzy sobie wcina dzisiaj chrupki. A ja może jeszcze zapalę światło. O, powinno być dużo lepiej. Jak widzicie, on jest taki dwukolorowy. E, od dołu jest taki bardziej biały, a u góry taki szarawy. E, no mi się bardzo podoba. E, jechałem do, po niego ponad godzinę. E, i mam nadzieję, że... Dlaczego nie chcesz do środka wejść? Mam nadzieję, że e, szybciutko urośnie i będzie mógł wylądować w dużym akwarium. E, no, jak tutaj widzicie, no nie za bardzo. No dobra, ja poczekam, aż wejdzie do środka i wtedy zobaczycie, jak Ozzy sobie zjada chrupki. Ale jak widzicie, Ozzy złapał jakiegoś laga i próbuje zjeść szklankę. Um, no, nie jest to zbyt dobre. Nie wykazuje się zbyt wielką inteligencją, ale może powiem, po co ta szklanka tutaj jest. E, otóż takie malutkie aksolotle mm, nie powinny być e, na piasku, albo najlepiej, żeby w ogóle były na gołym szkle. E, no ja już miałem tutaj przygotowane akwarium, ono było właśnie z krewetkami e, i było do odpowiedniej wielkości, a więc po prostu obniżyłem w nim temperaturę, mm, przystosowałem je pod młodego aksa i wpuściłem go tutaj i czekam, aż on sobie podrośnie trochę. Ale po co jest ta szklanka? Otóż dla młodych aksów piasek, nawet drobny, jest równie groźny co dla dorosłych aksów żwiry i kamienie. Dlatego, że mogą go zjeść i potem będą miały problem z żołądkiem, nie będą mogły go wydalić. No i dlatego ważne jest, żeby albo karmić z pensety tak, żeby tego piasku w ogóle nie zjadły, albo tak jak tutaj widać, chrupki były w szklance. A dlatego, że to trochę zapobiega połknięciu piasku, ale jak widzicie, Tutaj bardzo skuteczny próbuje zjeść szklankę. E, no nic, ja poczekam, aż trochę em, zmądrzeje nasz aksik mały, Ozzy, e, i zobaczymy, jak będzie jadł. Okej, jak widzicie, yy, Ozzy już wszedł do szklanki. A zaraz powinien zacząć ucztować. O ile tylko chrupki go nie zabiją. E, ale ja zauważyłem, że to jest e, naprawdę bardzo inteligentny aksolotl. E, dlatego, że często jak już tutaj, no mam biurko akurat koło mm, tego zbiornika i on często nawiązuje ze mną kontakt wzrokowy, a często jak się na niego patrzę, to uzyskuję właśnie spojrzenie z powrotem. E, mam nadzieję, że zje do końca, zanim stwierdzi, że czas wyjść. Mm. Ale tak, wydaje mi się, że jest y, bardzo inteligentny. E, przynajmniej wy- trochę bardziej niż e, pozostałe. E, ale to już jest kwestia, wydaje mi się, że może młodego charakteru. Mm, no nie wiem, zobaczymy, jak będzie w przyszłości. E, póki co to on musi trochę urosnąć. Mam nadzieję, że te chrupki nie są dla niego zbyt duże. A, ale może sobie poradzi. Musi. <laughs> No nic, zostawiam was e, z jedzącym aksem i zobaczycie jeszcze później, e, jak Lilka i Skarl wciągają e, zmrożone rybki mm, z tynki. I myślę, że to będzie na tyle. E, dobra, trochę z innej strony, bo chciałem, żebyście widzieli. E, ale mam tutaj właśnie pokrojoną rybkę i widać, żadne z nich jej nie namierzyło. E, w każdym razie e, jest to stynka, tutaj jest kawałek e, od ogona. E, wiem, że Lilia raczej za nią nie przepada. Nie wiem do końca dlaczego. Mm, Myślę, że to są jednak takie względy gustowe bardziej. Mm, Raczej nie mamy na to wpływu. E, Ale wiem, że na przykład Skarl, który tam sobie siedzi u góry, raczej, raczej lubi i zawsze jak dostawał ode mnie, to z chęcią wszystko wciągał. A może spróbuję jeszcze wrzucić kolejny kawałek. O. Zobaczymy, czy w ogóle Lilia zje rybkę. Bo wiem, że kiedyś, no właśnie, po tym jak już zrobi backflipa, wydaje mi się, że nie, to chyba raczej nie przejdzie. No, już wypluta. Dobra, no to wygląda na to, że dzisiaj tylko Skarl yy, dostaje rybkę. A, bo szkoda jej po prostu zmarnować. Mm, jak wiem, że nie zje. O, bardzo ładnie złapał. Złapała właściwie, bo to jest e, samiczka, e, dziewczynka. E, imię co prawda mm, myślę, że jest obupłciowe. Przynajmniej mam taką nadzieję, że się na mnie nie obrazi e, za to. No ale tak, zobaczmy. Wszystko tutaj w porządku. A ja będę musiał sprzątnąć ten kawałek, który tam został wypluty. Gdzieś sobie leży. A w każdym razie no to już kwestia gustu, który aksolotl co będzie lubił jeść. A ja jeszcze dokarmię Skarla. Myślę, że wsypię chrupki Lilce i to by było na tyle. Także trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem.